Jesteśmy w sercu modernistycznego Krakowa. Ten plac, Plac Inwalidów, powstał około 90 lat temu, kiedy budowano tutaj te wspaniałe kamienice reprezentujące modernizm krakowski. W tym samym czasie, kiedy powstawały te perły modernizmu krakowskiego, zostały z jakichś powodów posadzone te drzewa. Te drzewa mają tyle lat, co te wspaniałe obiekty architektury. Proszę Państwa, nie pozwólmy na to, żeby te drzewa zostały wycięte i żeby ten piękny plac zamienił się w betonową pustynię.
Uwaga! Protest przeciwko wycince drzew i budowie parkingu na Placu Inwalidów.
Bądź z nami 21 marca o godzinie 12.
Mieszkańcy, artyści, politycy i alergicy skrzyknęli się razem, aby obronić zieleń na Placu Inwalidów. Patronami drzew przy Placu Inwalidów zostali m.in. Andrzej Sikorowski, Grzegorz Turnau, Adam Zagajewski, Róża Thun, Barbara Hanicka. Dołączajcie do nas.
Dzień dobry. Proszę Państwa, co prawda ja jestem z Nowej Huty i teoretycznie nie powinienem wtykać się w realia Śródmieścia, ale Nowa Huta ma jedną piękną cechę, właściwie wiele ma, jest nią duża ilość zieleni. Tutaj jest dodatkowo jeszcze jedna piękna rzecz, może specyficznie piękna, ten przepiękny schron. Ja już pomijam fakt, że jeszcze nie jednemu skórę może uratować, ale dla mnie jako fascynata historii to jest miejsce, gdzie możemy właściwie bez ingerencji w przestrzeń kręcić filmy z epoki. Niestety, kiedy powstanie tu parking, nagle no, nie uda się to. A tak to sobie wyobraźcie przepiękny komediowy film o obudzonych młotem pneumatycznym budującym parking żołnierzach, którzy w ramach protestu przykuwają się do tego bunkra. Więc może warto się zastanowić, czy czasem nie powinno się zostawić tego samochodu, przyjść na spacer na przykład tutaj, no bo przecież gdzieś tam rodzi się nagle paradoks nowych czasów. Robimy wszystko, żeby chodzić jak najmniej, a później więcej tego czasu spędzamy chodząc po lekarzach. Ja Państwu tego nie życzę, dlatego ocalmy tę zieleń.
Nie zgadzamy się na budowę kolejnego wielkiego parkingu pod Placem Inwalidów. Nie zgadzamy się na okrajanie Parku Krakowskiego i wycinkę drzew.
To drzewo pochłania 130 kg pyłu zawieszonego w powietrzu. Jeśli je wytną, to ja, ty będziemy ten pył zjadać i filtrować.
Niebo chmurzaste nade mną, a schron betonowy pode mną. I bardzo nie chciałbym, żeby bez braku zieleni parking betonowy był wokół mnie. Bo ten schron jest taki piękny, że jeszcze chciałbym parę filmików nakręcić albo zrekonstruować chociażby proste siedzenie w schronie. Zróbmy coś.
Nici z parkingu! Te drzewa tu zostają!
Trzymam kciuki za akcję. Do zobaczenia.